Cześć, witajcie, z tej strony Paweł i ze mną dzisiaj jest
Malina.
I Roxy.
i oraz
Dawid. Dawid.
i dzisiaj gramy sobie w
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Air Planet 2. Zaraz zaczynamy.
Juhu!
Zaczynamy.
Zaczynamy, jak się kręci, Boże święty.
Co mi się dzieje?
Dobra, teraz wszyscy ko mnie. Nie podchodźcie do tych drzwi, bo będziecie zablokowani koło drzwi. Za drzwiami będziecie po prostu zablokowani.
Elo. Elo.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
Jesteście.
No tu jesteśmy za tym, tu skaczę.
Za drzwiami. Chodźcie, tu.
No.
Tu ja skaczę, no.
No.
Skaczę.
Co tutaj jest?
Ja skaczę.
Nie wchodź do drzwi, bo się zbagujesz.
No właśnie, zbaguję się.
A ja już weszła i co?
O, otwarte.
Czemu ten A coś A, E, O, G, O, R,
Otwarte. Wchodzić?
Wchodzić?
K wchodzić? Zbierajcie notatki, tu macie w łazience notatkę.
Wchodzić, Roxy, wchodź!
No bo wchodziłam. Teraz tutaj masz taką notatkę. Taką notatkę masz tu.
Tu?
Naciskaj na tą not. O.
O, mam.
Dlaczego?
No naciskaj na to i tyle.
A po co cały czas?
O no.
Bo będziecie mieli sekretny ten.
Ja mam.
A ja nie mogę nacisnąć noc.
Ja mam 1 na 7 kartek.
O, mówisz. Kto mówi?
Okej.
Oliwier.
Już? Nie muszę?
No, jak masz 1 na 7, to nie musisz.
Dobra.
Okej.
Ja też nie muszę.
Ja już mam.
Wszyscy mają 1 na 7?
Tak.
Tak.
Okej.
Weź się posuń.
Nie ma żadnych notatek.
Ej, zbagowane tekstury, ja w ogóle nie stoję tutaj. Ja w ogóle tu nie stoję.
Gdzie ty jesteś?
Zbagowana tekstura.
A tu jest.
O!
My na niczym nie stoimy, nawet na tym agencie.
Nataniel!
Co?
Potrójne myszki, potrójne myszki. Podwójne myszki.
Pokaż.
O nie.
O, wchodzimy, wchodzimy!
Ale nie, tu macie jeszcze jedną notatkę.
Gdzie?
Trust, trust, notatkę trust.
Gdzie?
Tu!
Tutaj jest notatka trus.
Gdzie jest?
Tutaj? Nie.
Okej.
W tym pokoju!
Pierwszym?
Tutaj, w tym, co weszliśmy, tu!
A.
Chodź tu!
Tutaj jest.
Tu. Tu masz taką notatkę. Trust. I masz kolejną w workroom. W workroom macie.
O. 2 na 7 mam mieć?
Tak. I teraz 3 na 7, tu masz takie trust.
Nie wiem. Nie mogę nacisnąć tego.
Te. W tym pokoju. Masz 2 na 7.
O, 3 na 7, 3 na 7.
Dawaj.